Przed Wami Adam Lach. Wielkie brawa.
Witam serdecznie. <clears throat> Jeszcze 12 czerwca bieżącego roku, siedząc po drugiej stronie, nie zdawałem sobie sprawy z tego, że będę mógł tutaj dzisiaj przed tak wielkim gronem kilka słów ze swojej strony po prostu opowiedzieć. Mam nadzieję, że wartościowych. Moje nazwisko Lach Adam. Ja reprezentuję firmę Professional Clean, markę, którą na rynku polskim, firmę sprzątającą, którą otworzyłem. Oprócz tego również całą Akademię Real Clean Business, którą stworzyłem w ramach projektu praceonline.pl. Dodatkowo w trakcie całości tego jakby rozwoju doszły poszczególne elementy, takie jak sklep cleanix.pl, czyli sprzedaż maszyn, sprzętu, akcesorii, chemii dla branży czystości. Oprócz tego tematy związane z rozwojem agencji marketingowej dla branży czystości, mówię tutaj o OptiWeb, jak też kwestiach, które w trakcie doszły, które były ściśle związane ze wsparciem, które przekazywałem, przekazuję ciągle osobom, które wchodzą w branżę czystości i potrzebują skorzystać ze środków typu dotacje dofinansowania na start własnej firmy z Urzędu Pracy. A nie ma co ukrywać, są to fajne pieniądze, nawet jakby się komuś wydawało, że otrzymanie 30, 40 czy tak jak w tym roku najwyższej kwoty 48 tysięcy złotych z Urzędu Pracy na start firmy sprzątająco-piorącej, to jest mało. Mówię, na pewno tym osobom, które zaczynają, to są takie pieniądze, które na start, darmowa kasa, można tak to nazwać, bardzo, bardzo mocno pomagają. To jest raz.